Cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you. Better back down, 'cause I'm coming for you.
<laughs>
Ty, ale silnik to ty masz w cholerę wielki. Chłopie, ty masz większy niż w Mustangu.
Lubię to auto.
Ile to pali, chłopie?
Lubię to auto.
Ile ty masz tu litrów?
<laughs> Nie wiem. Lubię to.
No zobacz, to jest większy silnik niż w Mustangu. Co ty odwalasz tutaj? Co to jest za silnik w ogóle? Rozumiem, może to być Ameryka, ale to jest kurde brytyjski samochód, a nie
<laughs>
Expect some moderate security measures here.
to. Mamy ten, czyli on patrz, on ten, czyli oni będą tutaj, bo helikopter jest tu. Tak? Czy nie?
No tak, tu.
This group won't be messing around.
Tak? Tu?
Tak, tu.
The vehicle will be in a secured area. Locate it and get it out of there using whatever means necessary.
Poczekaj, wiesz co, ja go zdejmę pierwsze co, bo on mnie może wkurzać. Gdzie to jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Śmierdzielu, chodź tutaj.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Już możesz strzelać.
Boom.
Ty, jak on rozwalił ten helikopter.
Szakalaka.
<laughs> Ja nie mogę.
Stylowo. Gdzie oni są? Nie ma ich.
W środku są. W środku.
Nie ma ich.
Czekaj, dobrze my pojechaliśmy? Przecież tu byłem. Zawsze tu.
Tutaj albo...
A, dalej, dalej.
Ty! O, to musimy... Gdzie jest samochód?
Usunąłem. Tu jest, tu!
Ty!
Tu!
Ty, kur...
Tu! Pomyliłem o jeden blok. Tu są.
<coughs> Ja też się pomyliłem, bo ja myślałem, że to tutaj. Bo tutaj leciał helikopter, nie?
Ale dobrze, helikopter zdjąłeś przynajmniej. Nie będzie przeszkadzał.
No to czekaj, ja tutaj... Nie o to mi chodziło.
Jejku!
Bo dostał tym na łeb. Dosłownie, ja mu dałem granatnika na łeb. Restricted area. Nie ma żadnej restricted area, cicho tam.
To jest! Gdzie? Halo?
Once you've acquired a getaway vehicle, deliver it to the
Idziesz?
Au.
garage near the
<laughs>
No! Tyku!
Już, już idę.
Nie! To zginę!
Zajedź po mnie. <laughs>
Kurde!
Co? Co? Co odwalasz ty?
Kurde, zginę! No to trudno, no! Trudno! Żyj, deal with it! No nie, no! Jeszcze! Nie, no! To zasługuję na klipa.
Ja
<laughs> Nie wiem. Nie wiem.
My to jesteśmy, kurde,
Tak, <laughs> to jest zgrane duo.
bardzo zgrane, kurwa.
No szybciej wczytuj się.
Ja pierwsze, co to było? My mastermindzie po prostu napadu.
<laughs> Tak.
<laughs>
Uwielbiam to.
Ja.
Uwielbiam to po prostu.
Jakie głupie. O Boże. Dobra, idziemy mam bliżej.
Do B.
Do B. To jedziemy do B.
<laughs>
Ja pierwszy. Jakie to było idiotyczne.
Ja nie mogę.
Sorry.
Fajne akcje. Fajna akcja była.
Ale przynajmniej... <coughs> Ale przynajmniej samochód się naprawił. O, Passat, sorry.
I klip jest.
No, kolejny.
Ty, to będzie za niedługo 2 tygodnie tego GTA. <laughs> Chciałbyś.
Ej, bez kitu mordo, to się miało skończyć. I patrz, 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 leci,
<laughs>
Expect some moderate security measures here.
leci, zobacz, zobacz, zobacz. Leci i leci tutaj. Czyli oni są tu.
Czekaj, trzeba go usunąć.
This group won't be messing around.
Nie, ja go usunę zaraz, spokojnie.
The vehicle will be in a secured area. Locate it and get it out of there using whatever means necessary.
Poczekaj, samochód muszę usunąć. Ja nie mogę. Pojazd to.
You're on their radar.
Dobra, jest.
Watch out.
Gdzie on tam?
Usunąłeś? Usunąłeś.
Tak. Usunąłem. Au.
Już. Chłopie, mam nadzieję, że mi nie będziesz robić takich.
Czekaj, bo oni tu jadą, nie?
O, dziękuję.
Ja wiem, co mam robić. <laughs>
Ja pierwszy, ale mastermind.
A, no, mam dobry tekst. Mieliśmy tylko jedno zadanie zrobić. <laughs> Jedno.
Dobrze. Jedno dobrze.
Ale wcześniej. <laughs>
A no tak. To ja pójdę.
Jadą samochodem. Mhm. No to ja niespodziankę im dam.
Dobra.
Do widzenia.
Samochód? Samochód.
Kurde! Pyk.
Gdzie jest? Tutaj.
Zaraz zginę, zaraz zginę.
Zapraszam.
Kurde, muszę sobie coś zjeść.
<laughs>
I've secured a garage near the factory where we can
Jest?
Zdrowie.
safely keep the car until the raid.
Przekąski. Sprung. Dobra, nie ma, dobra, ja nie mogę. Co to była za akcja? Ja się pytam.
Mastermind. Big Brain.
<laughs>
Excellent choice.
IQ, IQ 200.
We're not in any rush out there, so any of the gangs visit.
Tak. Ło!
O, dobra, jedziemy tutaj.
You will be appropriately compensated. Bring back.
Odbierzesz mnie? Gdzie to jest?
No, gdzie ty jesteś? Co ty?
<laughs>
Co ty? Chłopie, gdzie ty? Co cię parowało? Gdzie?
No zrespawniło mnie, no co mam poradzić na to?
A ja wiem.
<laughs> Kurde, już miałem dawać czerkatnicę im.
Chodź.
<laughs> Tak, to jest.
O kurde.
O, kogoś zlikwidowałem. Jakimś cudem. Chcę mi się coś śmiać z tego, no po prostu.
Kolejny Big Brain, nie?
<laughs> Tak.
Ty sobie wychodzisz. Jezu. Zamiast siedzieć, to ten sobie wychodzi. Takie odbierzesz mnie?
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great.